Język niemiecki od poziomu A dwa. Najważniejsze czasowniki na poziomie A dwa. Część druga. Malować, malen. Rysować, zeichnen. Jeździć na rowerze, Radfahren. Spać, schlafen. Przychodzić, ankommen. Widzieć, sehen. Wiedzieć, wissen. Znaleźć, finden. Zostać, bleiben. Brać, nehmen. Nazywać się, heißen. Myśleć, denken. Żyć, leben. Uważać, achten. Troszczyć się, sich kümmern. Pokazywać, zeigen. Pytać, fragen. Odpowiadać, antworten. Remontować, remontieren. Potrzebować, brauchen. Znać, kennen. Rozumieć, verstehen. Zaczynać, anfangen lub beginnen. Opowiadać, erzählen. Próbować, versuchen. Biec, laufen. Spotykać, treffen. Szukać, suchen. Odwiedzać, besuchen. Tracić, verlieren. Rozwijać, entwickeln. Czekać, warten. Wygrywać, gewinnen. Pomagać, helfen. Czuć się, sich fühlen. Interesować się, sich interessieren. Otwierać, aufmachen. Zamykać, zumachen. Znaczyć, bedeuten. Słyszeć, hören. Płacić, zahlen. Organizować, organisieren. Wędrować, wandern. Pływać, schwimmen. Nurkować, tauchen. Palić, rauchen. Spędzać, verbringen. Kosztować, kosten.